Bardzo chciałabym podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał. Dzięki Wam nie ma reklam. Dla tych, którzy chcieliby dokonać takiej darowizny, numer konta znajduje się w opisie pod filmem. Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga piąta. Kim jesteśmy? Kto rządzi przypadkiem? Ciąg dalszy. Towarzyszyłam menadżerowi firmy Leptos, Nikosowi i Megre. Tłumaczyłam ich rozmowy. Megre różnił się od innych turystów swoją bezkompromisowością i bezpardonowością, na pograniczu braku taktu. Przykładowo, stoimy na górze, mamy wspaniały widok na morze i miasto Pafos. Nikos wygłasza standardową mowę. Popatrzcie, jak wspaniała otacza nas przyroda, jaki wspaniały jest widok. Tłumaczę zdanie, a Megre mówi. Przygnębiający ten widok. Jest ciepło, morze, a roślinność taka nędzna. Widać tylko kilka wątłych krzaczków. To jest nienaturalne w takim klimacie. Nikos zaczął się tłumaczyć. Kiedyś były tu bezkresne cedrowe lasy. Kiedy jednak Rzymianie podbili wyspę, budowali tu swoje statki i wycięli wszystkie drzewa. A jeszcze na dodatek deszcze na wyspie należą do rzadkości. Megre na to znowu oponuje. Rzymianie byli tu wiele wieków temu. Od tamtego czasu mógłby już wyrosnąć nowy las. Ale wy go po prostu nie sadzicie. Nikos próbował tłumaczyć, że na wyspie rzadko występują opady i nawet wodę pitną trzeba zbierać w specjalnych rezerwuarach. Na co Megre gwałtownie odparł. Wody nie ma dlatego, że nie ma lasu i wiatr przepycha obłoki bokami. Gdyby był las, to właśnie on zahamowałby ruch dolnych prądów powietrza, a w rezultacie również ruch obłoków na górze. Wtedy deszcze na wyspie występowałyby częściej. A co się tyczy lasu, to myślę, że go nie sadzą, bo zamierzają sprzedać całą ziemię pod zabudowę. Powiedział to i odwrócił się w zamyśleniu. My też milczeliśmy. Przygnębiająca była ta cisza. Nie pozostało nic do dodania.
Następnego dnia podczas obiadu Nikos zadał pytanie, co mógłby uczynić dla polepszenia pobytu Władimira. Megre odpowiedział poważnie. Niech na wyspie więcej mówią po rosyjsku, a w restauracjach podają normalną rybę zamiast jakichś tam płotek. W pokoju powinna być cisza, obok las, a nie jedynie fałszywe uśmiechy. Później odbyło się spotkanie z szefem firmy Leptos. Do tej pory nie rozumiem, jak do niego doszło. Szef tej firmy nigdy nie spotyka się z turystami. Co więcej, niektórzy pracownicy nawet go nigdy nie widzieli. Byłam na tym spotkaniu jako tłumacz. Jednak i tym razem Megre skomentował, że firma powinna zmienić koncepcję planu zabudowy miasteczek. Każdy powinien posiadać nie mniej niż jeden hektar ziemi, na którym mógłby wysadzić drzewa i je pielęgnować. Wtedy przeobrazi się cała wyspa. Jeśli tego nie uczynią, to wyspa w najbliższym czasie przestanie być atrakcyjna dla podróżnych, a firma Leptos nie będzie miała perspektyw w turystycznym biznesie. Szef firmy przemilczał wszystko, a później zaczął mówić pewny siebie o legendarnych osobliwościach wyspy, w tym o najważniejszej z nich, kąpielisku bogini Afrodyty. A na końcu zaproponował Megre, by wyraził swoją prośbę co do polepszenia komfortu swojego pobytu. Szef firmy Leptos mógłby zadowolić wielu milionerów, ale to, co powiedział mu Megre, było tak zaskakujące, podobne do drwiny lub żartu. Megre bez cienia uśmiechu powiedział: muszę się spotkać z wnuczką bogini Afrodyty. Spróbowałam to przetłumaczyć jako żart. Jednak nikt się nie zaśmiał. Wszyscy zaskoczeni jakiś czas milczeli. Tak się stało, że pogłoski o dziwactwach rosyjskiego turysty dotarły do pracowników hotelu i zaczęli się oni z niego podśmiewywać. Nikos w rozmowie ze mną też to podkreślił. Jego zachowanie momentami nie jest normalne. Każdego ranka przychodziliśmy z Nikosem w sprawach służbowych do hotelu i za każdym razem Nikos z uśmiechem pytał portiera, czy nie zamieszkała w hotelu wnuczka bogini Afrodyty. Portier, uśmiechając się kpiąco, odpowiadał, że jeszcze nie, ale pokój dla niej zawsze jest gotowy. Megre oczywiście czuł na sobie owe drwiące spojrzenia obsługi hotelowej, kiedy wieczorem schodził do baru lub rano na śniadanie. Myślę, że nie było mu zbyt przyjemnie. I ja, jako człowiek z Rosji, też czułam się nieciekawie z powodu kpiących uśmiechów na widok mojego rodaka. Jednak już nic nie dało się zrobić. Rankiem ostatniego dnia pobytu Megre na Cyprze, jak zwykle wstąpiliśmy z Nikosem do hotelu. Nikos chciał się pożegnać z Megre.
Tak jak zawsze podszedł do portiera z tradycyjnym pytaniem. Portier jednak odpowiedział Nikosowi inaczej niż zwykle. Trochę w uniesieniu rzekł, że Megre nie nocował w swoim pokoju i teraz go również nie ma w hotelu. Następnie bez uśmiechu ani też bez cienia rozbawienia poważnie dodał, że w przeddzień wieczorem pod hotel zajechała samochodem osobowym wnuczka bogini Afrodyty i zabrała Megre razem z jego rzeczami. Portierowi, który wtedy miał dyżur, powiedziała po grecku, żeby się nie denerwował, a wynajęty pokój wykorzystał do swoich celów, ponieważ Megre już nigdy do hotelu nie wróci i żeby nie rezerwował biletu na drogę powrotną. Prosiła o przekazanie Nikosowi, że o dziesiątej rano przywiezie Megre, żeby mogli się pożegnać. Portier powtórzył, że wnuczka Afrodyty rozmawiała z pracownikami w języku greckim, a z Megre po rosyjsku. Nic z tego nie rozumiejąc, usiedliśmy z Nikosem w fotelach stojących w holu i milcząc czekaliśmy na godzinę dziesiątą. Dokładnie o dziesiątej zostały otwarte szklane drzwi hotelu i zobaczyliśmy Władimira Megre wraz z nim młodą, piękną dziewczynę. Widziałam ją już wcześniej. Była to Rosjanka Elena Fadiejewa, mieszkająca i pracująca na Cyprze jako przedstawiciel moskiewskiego biura turystycznego. Powiedziałam, że poznałam ją, ale nie od razu. Tego ranka Elena Fadiejewa wyglądała nad wyraz pięknie. Była ubrana w lekką, długą suknię, miała piękną fryzurę i błysk szczęścia w oczach. Na idącą razem z Megre smukłą, młodą dziewczynę od razu zwrócili uwagę pracownicy w hotelowym holu. Barmani, pokojówki oraz portier zamarli, wpatrując się w idących ku nam. Z rozmowy z nimi wywnioskowaliśmy z Nikosem, że Megre postanowił zostać na Cyprze jeszcze miesiąc. Kiedy Władimir odszedł po coś do bufetu, na spostrzeżenie Nikosa o tym, że Megre jest bardzo wybredny, że przedstawił im wymagania, których nie mógł spełnić ani on, ani sam szef firmy Leptos, Elena odpowiedziała: spełniłam wszystkie jego życzenia. Myślę, że mogę spełnić i inne, jeśli takowe się pojawią. Nikos kontynuował wypytywanie Eleny, w jaki sposób mogła spełnić te niemożliwe rzeczy w przeciągu dwunastu godzin. Jakim cudem sprawiła, że na Cyprze pojawiła się ulubiona ryba Megre z syberyjskich rzek. Jakim cudem przez dwanaście godzin mogą na Cyprze wyrosnąć cedry, a wszyscy mieszkańcy Cypru mogą się nauczyć rozumieć rosyjskojęzycznego Megre. Gdzie zdołała go umieścić w tak odosobnionym miejscu, żeby nikt mu nie przeszkadzał, kiedy on sobie tego zażyczy.
Elena odpowiedziała, że wszystko, co niezbędne dla Megre, przypadkiem miała w swoim posiadaniu. Umieściła go w swojej przypadkowo wolnej w tym momencie willi na skraju wioski Peja, niedaleko od miasta Pafos. Nikt tam nie będzie go niepokoił. Zabezpieczyła mu transport, wynajmując specjalnie dla niego motorower, a ryba z syberyjskich rzek przypadkiem znalazła się u jej znajomej, Ali, która również pochodzi z Rosji i pracuje na Cyprze. Cedry rosną na górze niedaleko od jej posiadłości, a dwa małe <laughs> Megre przywiózł ze sobą. Więc postawiła je w doniczkach na wprost wejścia do willi. Bariera językowa też już nie będzie stanowiła dla Megre problemu, ponieważ we wszystkich instytucjach, sklepach i kawiarniach są telefony, a ona zawsze ma włączoną komórkę. Jeżeli więc zajdzie taka potrzeba, przetłumaczy wszystko, co Megre zechce. Kiedy Elena i Władimir kierowali się już ku wyjściu, odprowadzani przez obecnych wzrokiem, przypominam Nikosowi, że zapomniał zapytać, jakim cudem uda się Elenie spełnić moje, Megre prośbę dotyczącą wnuczki bogini Afrodyty. Nikos popatrzył na mnie zdziwiony i odrzekł: jeżeli ta rosyjska dziewczyna nie jest ucieleśnieniem Afrodyty lub jej wnuczki, to już na pewno duch Afrodyty jest w niej teraz obecny. Szanowni koledzy, po zapoznaniu się z wyżej wymienionymi zdarzeniami z życia Megre podczas jego pobytu na Cyprze, samo się nasuwa następujące pytanie. Czy to łańcuszek przypadków doprowadził do wypełnienia wszystkich wcześniej wypowiedzianych życzeń Megre? Czy to jedynie przypadek? Czy może ktoś spełnia je wszystkie? Anastazja lub zagadkowe one jest sprawcą tych zdarzeń. Zwróćcie Państwo uwagę, że gdy tylko otaczający go ludzie podczas jego pobytu w hotelu zdziwili się tym, co miało się, co miało miejsce, od razu powstała sytuacja, w której Megre został usunięty z pola widzenia obserwatorów. Przeprowadził się do willi Fadiejewej, a łańcuszek przypadków dla otaczających go ludzi zniknął. Jednak ciekawe jest to, czy faktycznie zniknęły, a my odbudowaliśmy z jak największą precyzją dalsze zdarzenia i zrobiliśmy to również z pomocą wypowiedzi znajomych Eleny oraz jej samej.
No i co? Okazało się, że łańcuch niezwykłych przypadków nie tylko nie został przerwany, lecz wręcz stał się jeszcze bardziej zagadkowy. Pozwolę sobie przytoczyć tylko niektóre fragmenty. I tak Władimir Megre żyje w odosobnieniu w małej przytulnej willi Eleny Fadiejewej. Przypuszczam, że wówczas uświadamiał sobie wypowiedzi Anastazji o Bogu, o stworzeniu ziemi i człowieka, o przeznaczeniu człowieka, bo właśnie ta część książki została w tym okresie przez niego napisana. Tylko podkreślam, że on sam jeszcze wtedy nie wszystko z tego rozumiał. I siłą swego charakteru, zanim wyda książkę, pragnie gdzieś lub w czymś znaleźć potwierdzenie niezwykłych wypowiedzi Anastazji. Od czasu do czasu dzwoni do Eleny i prosi, aby gdzieś go zawiozła samochodem. Dziewczyna za każdym razem natychmiast spełnia prośby Megre. Spełnia nawet wtedy, gdy jest zmuszona porzucić swoje obowiązki. Nawet przyjęcie turystów z Rosji. Były dwa takie przypadki, kiedy przekazała swoje obowiązki znajomym, pozbawiając się tym samym swojego dochodu. Dokąd to jedzie Władimir Megre? Ustaliliśmy, że oprócz miejsc zwykle oglądanych przez turystów na Cyprze odwiedził dwie cerkwie, w których można powiedzieć nikt z przyjeżdżających nigdy nie bywał. Klasztor nieodwiedzany przez turystów, opuszczony zamek w górach Trodosa. Kilka razy wspinał się na szczyt góry znajdującej się niedaleko willi Fadiejewej. Chodził sam pośród rosnących tam cedrów. Elena w tym czasie czekała na niego przy drodze. Ustaliliśmy również, że wszystkie wyjazdy Megre nie były zaplanowane, lecz raczej miały spontaniczny charakter. Dokładniej mówiąc, były wplecione w ten sam łańcuch przypadków, tak jak na przykład nocne odwiedziny w cerkwi z opowiadania Eleny. Przyjechałam do Władimira około dziewiątej wieczorem, od razu po telefonie od niego i powiedział, że chce po prostu przejechać się po mieście. Wsiadł do samochodu i pojechaliśmy do Pafos. Tego wieczoru Władimir był zamyślony i małomówny. Jeździliśmy tak blisko godzinę. Przejeżdżając obok mnóstwa nadbrzeżnych kawiarenek, zaproponowałam Władimirowi kolację, lecz on odmówił. Na moje pytanie, gdzie chciałby pójść, odpowiedział: teraz najchętniej poszedłbym do jakiejś pustej cerkwi. Zawróciłam samochód i nie wiem dlaczego z taką prędkością popędziłam do mojej małej, małej wioski. Wiedziałam, że znajduje się tam przez mało kogo odwiedzana cerkiew.
Pojechaliśmy prosto pod wejście i wyszliśmy z samochodu. Wokół nie było żywej duszy i tylko szum morza zakłócał nocną ciszę. Podeszliśmy do drzwi wejściowych cerkwi. W ciemnościach namacałam poniżej klamki sterczący w drzwiach duży klucz. Przekręciłam go i otworzyłam drzwi do świątyni. Władimir wszedł i długo tam na środku stał pod kopułą, a ja zostałam przy wejściu. A potem Władimir przeszedł przez zakrystię, gdzie przebywają kapłani i przypuszczam, że coś musiał zapalić, bo nagle coś zabłysło w świątyni. Zrobiło się jaśniej. Trochę postałam, a potem poszłam do samochodu. Po jakimś czasie przyszedł Władimir i odjechaliśmy. A teraz przedstawię Państwu kolejny fragment opowiadania Eleny. Chciałam pokazać Władimirowi kolejną wioskę, aby zapoznał się z życiem jej mieszkańców. Górska droga, którą jechaliśmy, miała dużo różnych rozgałęzień. Przypuszczam, że przez pomyłkę źle skręciłam. Nie trafiliśmy do wioski, a samochód niedługo znalazł się pod bramą niewielkiego klasztoru. Władimir natychmiast zapragnął tam wejść i poprosił, abym mu towarzyszyła i była tłumaczką w rozmowie z mnichami. Na co odpowiedziałam, że nie mogę tego uczynić. Miałam na sobie krótką spódnicę i nieokrytą głowę, a tak nie wolno wchodzić ani do cerkwi, ani tym bardziej do klasztoru. Zaczekałam przy wejściu. Patrzyłam, jak Władimir wszedł przez dziedziniec klasztorny. Pojawił się przed nim młody mnich. Stanęli naprzeciw siebie i zaczęli rozmawiać. Potem podeszli do mnie. Słyszałam, jak mnich rozmawiał z Władimirem w języku rosyjskim. Następnie wyszedł do nich siwy starzec, przeor klasztoru, i długo razem siedzieli na ławce rozmawiając. A ja z mnichami stałam z dala od nich i nie słyszeliśmy, o czym rozmawiają. Potem przeor i mnisi odprowadzili nas. U wyjścia z klasztoru Władimir nagle się zatrzymał, a wszyscy zatrzymali się razem z nim. Władimir zawrócił i poszedł przez dziedziniec klasztorny ku świątyni. Nikt za nim nie podążył. Wszyscy czekaliśmy przy wejściu, aż wyjdzie z pustej klasztornej świątyni. I tak łańcuch przypadków nadal trwa. Przypominam, że Władimir Megre uświadamia sobie wypowiedzi Anastazji o Bogu. Czy to przypadek, że właśnie w tym momencie, kiedy zapragnął odwiedzić pustą świątynię, obok znalazła się akurat Elena Fadiejewa, która wie o istnieniu takiej świątyni? Czy to przypadek, że w drzwiach pustej świątyni wystaje klucz? Czy Elena Fadiejewa nieumyślnie zgubiła drogę i zawiozła Megre do rzadko odwiedzanego klasztoru? Czy przez przypadek wyszedł mu na spotkanie mówiący po rosyjsku mnich?
Mamy tu do czynienia z łańcuchem niezwykłych zdarzeń, sytuacji życiowych, logicznie następujących niby przypadków, ale prowadzących do określonego celu. Czy można po tym wszystkim, z czym się zapoznaliśmy, mówić o przypadkowości filozoficznych wniosków opisanych w książce Megre? Czy to nie w jednej ze świątyń, w której, jak wiadomo, Megre stał pod kopułą w samotności, utwierdziły się w nim słowa Boga przytoczone później w czwartej książce zatytułowanej Stworzenie? Próbowaliśmy niejednokrotnie jeszcze i jeszcze raz w szczegółach prześledzić kolejność przypadków zdarzeń dotyczących Megre. Wśród wielu innych zaciekawiło nas również tak zwane przypadkowe spotkanie z Eleną Fadiejewą. Nie będziemy snuć domysłów, czy faktycznie zagościł w tej młodej dziewczynie duch Afrodyty. Niech się nad tym zastanawiają ezoterycy, ale pomyślmy, dlaczego ta panienka zostawiała swoje sprawy i na każde zawołanie spieszyła do Megre, gotowała mu barszcz, woziła po Cyprze swoim samochodem. Dlaczego ona nagle zmieniła nawet wygląd? Dlaczego po spotkaniu z Megre, jak twierdzą jej znajomi, raptownie zabłysły jej oczy? Czy to z powodu spotkania znanej osoby? Przecież Elena jest pracownikiem dużego biura turystycznego przy moskiewskiej estradzie i niejednokrotnie miała do czynienia z osobowościami bardziej znanymi niż Władimir Megre. Może chodzi o pieniądze, tylko że Megre nie mógł mieć zbyt dużego kapitału. Gdyby było inaczej, nie zamieszkałby przecież jedynie w trzygwiazdkowym hotelu. Wniosek nasuwa się tylko jeden. Elena zakochała się w Megre. I to właśnie potwierdza w jednym zdaniu wypowiedzianym do swojej znajomej. Na pytanie, czy ty nie zakochałaś się w tym Megre? Odparła. Nie wiem. Ogarnia mnie jakieś nieznane mi dotąd uczucie. Ale gdyby zechciał? I tak zdarzył się jeszcze jeden niewiarygodny przypadek. Dwudziestotrzyletnia smukła, piękna, samodzielna i dobrze ułożona dziewczyna, budząca zainteresowanie wielu mężczyzn, nagle od pierwszego wejrzenia zakochuje się w czterdziestodziewięcioletnim mężczyźnie. Zgodzicie się chyba, że takie przypadki zdarzają się raczej rzadko. Próbowaliśmy dokładnie, co do minuty, przeanalizować moment spotkania Władimira Megre i Eleny Fadiejewej. Rozmawialiśmy z pracownikami kawiarni Maria, na oczach których się to odbyło.
Odtwarzaliśmy dzień ich spotkania ze słów Eleny i jej znajomych. W rezultacie odkryliśmy jeszcze jeden przypadek. Ale za to jaki? <laughs> Dzięki niemu Elena mogła się zakochać w Megre na kilka minut przed ujrzeniem go. Przypadek, który jest w stanie wpływać jednocześnie tak na świadomość, jak i na podświadomość człowieka. Wyobraźcie sobie, Elena jedzie przez turystyczne miasto do Cafe Maria, a nagle dzwoni stamtąd znajoma, kelnerka i prosi, żeby Elena, jeśli jest to możliwe, wstąpiła do kawiarni, ponieważ przy stoliku siedzi poddenerwowany Rosjanin. Na szyldzie kawiarni widniało rosyjskie imię. Menu było rosyjskie, co obiecywało również rosyjskojęzycznego kelnera, jednak tego akurat zabrakło. Elena w pierwszej chwili odmawia, ale niespodziewanie w jej pracy pojawia się krótka przerwa. Siada więc za kierownicą i pędzi do kawiarni, gdzie przy stoliku siedzi jakiś Rosjanin. Po drodze pudruje swój opalony na czerwono nos, wyciąga na chybił trafił jakąś kasetę i wkłada ją do magnetofonu. Przestrzeń samochodu wypełnia się znaną rosyjską melodią. Za chwilę przytoczę słowa tego tekstu, a wy, szanowni koledzy, sami to ocencie. Są to właśnie te słowa, które płynęły z głośników samochodu Eleny na kilka minut przed spotkaniem z siedzącym w kawiarni Megre. Jestem jeszcze młodym Bogiem i możliwe, że brak mi doświadczenia, ale dziewczynko moja, mógłbym pomóc i przelać na twoje życie promień słońca. Nie masz ani jednej wolnej chwili. W pracy przerwa tylko mała, ale ty przypudrujesz nos, wyjdziesz na obiad i przy stoliku w kawiarni spotkasz właśnie jego. Gdzieś daleko pędzą pociągi, schodzą z kursu samoloty. Jeśli on odejdzie, to na zawsze już, więc nie pozwól mu tak po prostu odejść. Dlaczego milczysz nagle? Popatrz w jego oczy, nie lękaj się. Tyle długich lat zamykałem to koło. To ja go powiodłem na spotkanie z tobą. I ona lub ktoś inny zamiast niej nie pozwoli mu odejść. I ona lub ktoś inny poprzez nią spełniali wszystkie jego zachcianki, dostarczając mu wciąż i wciąż nowych informacji, utwierdzając w nich filozoficzne wnioski. Wrócił do Rosji i oddał do wydania rękopis czwartej książki Stworzenia. Życie Władimira Megre faktycznie jest podobne do życia Iwanuszki Głuptasa z rosyjskich ludowych bajek. I z tą tylko różnicą, że zdarzenia z życia Megre są absolutnie autentyczne.
Zapoznawszy się z prawdziwością istnienia takiego zjawiska, nie możemy nie wierzyć w istnienie określonych sił zdolnych do celowego wpływania na los każdego człowieka. Powstaje pytanie, czy możliwości tych sił mogą wpływać na losy całej ludzkości? Jaka była aktywność tych sił w przeszłości i czy do ich aktywizacji nie doszło właśnie w naszym wieku? Co to za siły? Zachodzące zdarzenia zmuszają nas do bardziej wnikliwego odniesienia się do wypowiedzi Anastazji. Szanowni koledzy, większość członków naszego zespołu badawczego skłania się do następującej wersji. Syberyjska pustelnica Anastazja, pozostawiając na razie na swoich stanowiskach rządy różnych państw, faktycznie bierze na, na siebie kierowanie całym ludzkim społeczeństwem. Podkreślam, nie przejmuje władzy, lecz bierze na siebie kierowanie tą władzą. W większości czytelników przy zetknięciu się z książkami Megre rodzi się pragnienie zmiany swojego obrazu życia. Czytelników jest już ponad milion, a ich liczba nieustannie rośnie. Przy zgromadzeniu masy krytycznej są oni zdolni wpłynąć na decyzje struktur władzy. Natomiast obecnie również w strukturach władzy są już zwolennicy postawionych w książkach wniosków. Nasze społeczeństwo więc zostanie pokierowane tak samo, jak został pokierowany Władimir Megre. Co do tego, że Megre jest całkowicie kierowaną przez siły substancją, mam nadzieję, iż wy, szanowni koledzy, nie macie już żadnych wątpliwości. Kim jest syberyjska pustelnica Anastazja? Gdzie ona tak naprawdę jest? Jakie posiada możliwości? Jakie siły ją wspierają? Dokąd próbują zaprowadzić nasze społeczeństwo? Na te pytania powinna właśnie odpowiedzieć współczesna nauka.